Błogosławieństwo cierpienia. Lecz jak niebiosa są wyższe niż ziemia, tak moje drogi są wyższe niż drogi wasze i myśli moje niż myśli wasze, czytamy w Słowie Bożym. O Chrystusie czytamy, za dni swego życia w ciele zanosił on z wielkim wołaniem i ze łzami modlitwy i błagania do tego, który mógł go wybawić od śmierci i dla bogobojności został wysłuchany. I chociaż był synem, nauczył się posłuszeństwa przez to, co wycierpiał. Niech cierpienia Chrystusa będą pociechą dla wszystkich, którzy cierpią na tym doczesnym świecie. I pamiętajmy, że nie cierpimy sami, Chrystus cierpi razem z nami. On cierpiał, gdy był na tym świecie i cierpi, kiedy my cierpimy. Jednak to cierpienie wydało błogosławiony owoc w życiu Chrystusa. Kiedy Chrystus modlił się w ogrodzie Getsemane, czytamy, mówiąc: Ojcze, jeśli chcesz, oddal ten kielich ode mnie, wszakże nie moja, lecz Twoja wola niech się stanie. A ukazał mu się anioł z nieba umacniający go i w śmiertelnym boju jeszcze gorliwiej się modlił i był pot jego jak krople krwi spływające na ziemię. Chrystus cierpiał za każdego z nas, ale w tym cierpieniu nie był sam. Ukazał mu się anioł z nieba umacniający go. Bóg posyła swoich aniołów, aby wzmacniać nas w naszym cierpieniu. Jeżeli cierpimy, idziemy śladami Jezusa, a po cierpieniu przyjdzie chwała. Zapraszam na kanał YouTube Żyjąc Każdym Słowem z krótkimi rozważaniami biblijnymi. Cześć!